Witam was wszystkich, mówi Zachajv. No a dzisiaj gram sobie w bezwładną siatkówkę. Jak widzicie, mamy 5 leveli do przejścia, pewnie nie przejdziemy dzisiaj wszystkich, ale gra jest naprawdę fajna. Okej, a więc to jest właśnie bezwładna siatkówka, jesteśmy tą gibającą się, prawda, zajebistą laską, no i świetnie zacząłem. Przeciwnik zdobył jeden punkt, gra się do 10 punktów, jak widzicie tego X-a tam na górze, tak jak się tam trafi, prawda, piłką, to wylatuje nam takie gówno, które nam przeszkadza, a to nie jest fajne. W każdym razie musimy wygrać ten mecz. Musimy pokazać, jacy jesteśmy zajebiści. Proszę spojrzeć. O Jezu, prawie bym się zabił na tym kolcu. Teraz tylko spokojnie, trzeba wyczekać moment. Ona teraz przebija tę piłkę. A teraz patrzcie, wygibasy. Trafimy w X-a. Niestety nie. Uwaga, nie, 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 o nie, o nie, tylko nie to, tylko nie, o nie, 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 o Jezu, dobrze, dobrze, spokojnie, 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 jak panuję nad sytuacją, panuję, no 2-0 dla przeciwnika. Spokojnie, Zachajvie, spokojnie, teraz tylko przebij, o Jezu, przewrotencja. Jak widzicie, 2-1, kolejny serw, tym razem będzie lepszy. Jezu, co ja robię? Nie będzie 4-0, nie, w X-a, w X-a, Jezu, no i zagapiłem się. Dobra, teraz już pełne skupienie, już się nie dam pokonać. Teraz już naprawdę lecimy z tymi punktami, bo sytuacja jest bardzo, ale to bardzo zła. A my musimy się gibać, prawda, w powietrzu. 4-2 i piękne przebicie piłki na drugą stronę nad kolcem, pięknie. Serw, o Jezu, a ten serw był już do dupy. Teraz spokojnie, teraz spokojnie, tymi rękami trzeba dobrze wymachiwać. Trzeba dobrze podskakiwać jak murzyn. O Jezu, uwaga. Prawie bym się przebił. A to nie jest fajne. Teraz Michael Jackson dance style, prawda? Uderzenie, kurde, ręką miało być nogą, ale nie wyszło. Teraz serwujemy prosto w... Debil, po prostu, no debil, no debil. 6-4, ale tutaj się, prawda, odrabia straty. Najbardziej się odrabia cięcie piękne. Nie, szybko, uwolnij się. Uwolnij, nie, jeszcze Wiksa. Jezu, Jezu, nie. Trzeba zachować spokój. Spokój jest najważniejszy, bo jak widzicie, ona ciągle próbuje mnie uziemić tymi cholernymi X-ami. Oj, to chyba będzie porażka, coś tak czuję. Spokój, spokój, przebił, przebił, trafi. Nie! Czemu?
Musi się udać. Teraz albo nigdy. Teraz, oj, nie, nie, widzicie, co ona robi? Jezu, ona mnie maltretuje tym gównem. Ale może to mi pomoże. Właśnie, trzeba to wykorzystać, żeby strzelać sobie samobuje. Jak widzicie, jak się świeci to gówno na czerwono, to znaczy, że nie może tego dotknąć po raz kolejny. A więc przegrałem, no tak, no super. Play again, tym razem wygramy. No ja, nie, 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 zacząłem zajebiście. Przecież ja umiem grać, prawda, w siatkówkę, znaczy się, no dobra, nie umiem grać w siatkówkę. Umiem grać, prawda, w gry, jestem dobrym graczem. Zwykle, prawda, przechodzę gry, no ale bez przesady, żebym ja nie mógł poradzić sobie, no wy właśnie widzicie to, przecież to jest patologia, ja tego nie rozumiem. Czemu ona ciągle trafia w tego X-a, ja tego nie chcę. A teraz, prawda, uniosę się na X-ie. Jest 3 sekundy, szybko! Nie, tylko nie to. Jest, udało się. Wygramy ten mecz siatkówki. Teraz na ziemię i do góry nie trafiamy w piłkę. Trzeba ścinać, pyk. O nie. Teraz może być bardzo niebezpiecznie. Trzeba dobrze przyjąć. I jeszcze ściąć to jest super combo. Nie chcę już tracić punktów. Ja chcę wygrać ten mecz. Nie chcę ciągle przegrywać. Jezu, teraz to już będzie combo, to już będzie combo! Nie! O, uwolniłem się, ale jaja. Dobra, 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 uniesiemy się jeszcze raz na X-ie i... A dobra, nawet się nie musiałem unosić, ale teraz patrzcie, on mnie uniesie w przestworze, akurat się rozwalił, ale zdobyliśmy punkt. A więc jest bardzo dobrze, tracimy punkty. Teraz prawilny cios łokciem! Łokieć zagłady, prawda? 7-6. Teraz moja tajna sztuczka, to jest sztuka, prawda, wymachiwania rękami i strzelania samobuja, o tak! Teraz ona podskoczy, a to już jest przewidywalne. Wystarczy tylko wyskoczyć i <laughs> minąć się z piłką. Takie przewidywalne jak zawsze. Robi ciągle to samo, a ja i tak nie mogę wygrać. Spokojnie. Spokojnie, w końcu to... Dotknąłem raz. Patrzcie. Patrzcie teraz. Teraz odrobię straty. Trafię prosto w X-a. Nie trafiłem, ale jeszcze mogę ściąć! I jeszcze, Jezu, nie, nie, ostro... O, delikatnie, delikatnie, trzeba wyskoczyć. Jezu, nie na pałę, nie na pałę, teraz ścina! Jezu, nie, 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 znowu to combo! Skup się. O. Do 3 razy sztuka się powiada, a więc za trzecim razem, właśnie teraz, wygramy. O, pierwsi zdobyliśmy punkt, to jest zajebisty wręcz znak, najzajebistszy. O Jezu, aleś to wybił. O, to jest baba, czemu ja mówię do baby jak do chłopa?
Teraz tylko spokój. X-ie, pomóż mi. X-ie, o nie, nie, coś ty zrobił, X-ie! Uwaga, uwaga, uwaga. Pff, tylko, trzeba tylko wybić to dobrze. Nie, nie, co ja uczyniłem? Teraz jeszcze odrobimy straty, proszę, odrobimy, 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 tak jest, odrobimy. Nie! No cóż, jakby wam to powiedzieć, nie jestem w stanie grać w tą grę. Jak widzicie, przegrałem trzeci raz z rzędu, bo jestem taki zajebisty. W każdym razie mam nadzieję, że ten odcinek wam się podobał, nawet pomimo tego, że ciągle dostawałem w tyłek i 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 w tyłek. Tak, mam nadzieję, że wam się podobał. Jeśli tak, to zostawcie jakieś łapki, jakieś pozytywne komentarze. Jeśli tego jeszcze nie zrobiliście, to również subskrypcję. Do następnego odcinka. No i na razie.